Dzień dobry, Małgorzata Krzyżowska. Dzisiaj kolejny film na temat P F R, tarczy, tarczy z Polskiego Funduszu Rozwoju, tarcza dwa zero, także temat na czasie. Dzisiaj poświęcę, poświęcę czas na omówienie kwestii odwołań. No niestety w wielu przypadkach wnioski, które były składane przez potencjalnych beneficjentów, spotkały się z decyzją odmowną. I no, trzeba sobie jasno powiedzieć, kiedy można składać odwołanie, kiedy to odwołanie nie przysługuje, do kiedy możemy składać odwołania. O tym wszystkim powiem w dzisiejszym wystąpieniu. Po pierwsze, odwołanie od decyzji, i to zaraz powiem od których decyzji, odwołanie można składać do końca marca tego roku, tak? Czyli do trzydziestego pierwszego marca można złożyć odwołanie od decyzji P F R. I czym jest to odwołanie? No to odwołanie, no, odwołanie składa się przez tę bankowość elektroniczną, w której składałeś wniosek. I to, co bardzo ważne, to to, że odwołania nie możesz złożyć w sytuacji, kiedy ta decyzja była całkowicie odmowna. Czyli jeżeli składałeś wniosek o, o, o środki, o subwencję z funduszu i ta decyzja była odmowna w całości, nie dostałeś żadnych środków, to nie przysługuje Ci odwołanie. To jest po prostu tak, że ta umowa wygasa i w tym momencie należało złożyć po prostu kolejny wniosek, nowy wniosek. Natomiast odwołanie można złożyć w takim przypadku, w którym przykładowo otrzymałeś środki w wysokości, która była mniejsza niż wnioskowana, albo na przykład jeżeli otrzymałeś te środki w sytuacji, otrzymałeś środki zgodne z Twoim wnioskiem, ale na przykład na skutek zmiany określonych danych, parametrów, nawet parametrów finansowych, które składały się na to, na te Twoje obliczenia w pierwotnym wniosku, okazało się, że powinieneś był tych środków otrzymać inną kwotę. Czyli odwołanie przysługuje Ci wyłącznie w sytuacji, kiedy, kiedy ta decyzja nie była odmowna, ale cokolwiek zostało Ci przyznane. Czego może dotyczyć to odwołanie? I tutaj posłużę się, posłużę się komentarzami P F R, odpowiedziami P F R właśnie na tego rodzaju pytania. Więc odwołanie od tej decyzji może się, czyli od pozytywnej decyzji o przyznaniu całej kwoty wnioskowanej lub od, od, albo od decyzji o przyznaniu subwencji finansowej w kwocie niższej niż wnioskowana, beneficjent może złożyć odwołanie, ubiegając się o, o wypłatę dodatkowej kwoty, W sytuacji, gdy dokonujesz na przykład zmiany też danych i oświadczeń, które były podstawą do składania tego wniosku o subwencję. Przy czym proszę pamiętać, że proces weryfikacji tych danych, bo może się okazać tak, że um, musisz wgrać nowe dane, musisz wgrać, czy powiedzmy przekazać te nowe dane jakiejś innej instytucji, typu no, do Urzędu Skarbowego czy do zusu. No, trzeba pamiętać, że najpierw trzeba uregulować te kwestie z tymi instytucjami, z których potem P F R zaciąga informacje, więc to, to jest bardzo istotne, aby potem składać to odwołanie i wnioskować właśnie na przykład o przyznanie tej dodatkowej kwoty, która pierwotnie nie została przyznana. <clears throat> Jeżeli nawet były jakieś rozbieżności, no to też trzeba z tymi instytucjami najpierw wszystko po, no, zarejestrować te zmiany w określonych instytucjach. Co więcej, odwołań można, odwołania można złożyć tylko dwa, wnieść tylko dwa. Natomiast w sytuacji, gdyby była decyzja całkowicie odmowna i, i nie, przy, nie, nie otrzymałbyś jakiegokolwiek dofinansowania, no to w takiej sytuacji była taka, czy jest taka procedura wyjaśniająca, ale to w portalu, w każdym portalu bankowym, w bankowości elektronicznej jest dokładna instrukcja, tam trzeba powołać taki numer, który został nadany przez ten bank i wtedy, i wtedy w tej procedurze wyjaśniającej, reklamacyjnej, no można, można dochodzić, dochodzić tej kwoty, o którą się wnioskowało. Natomiast tak, jeżeli chodzi o odwołania, to proszę pamiętać, tak jak wcześniej wspomniałam, można te odwołania złożyć dwa. Co więcej, odwołania nie musi złożyć ta sama osoba, która wnioskowała, która składała wniosek o subwencję finansową, bo to musi być osoba, która jest upoważniona aktualnie, tak? Czyli upoważniona aktualnie w banku. No w międzyczasie to się mogło zmienić, prawda? I mogliśmy udzielić na przykład upoważnienia jakiejś innej osobie, albo na przykład osoba upoważniona składała wniosek, a my, ponieważ z racji prawa na przykład jesteśmy upoważnieni, no to my też możemy złożyć oczywiście odwołanie w tej bankowości elektronicznej. Co jeszcze? Po rozpatrzeniu odwołania przedsiębiorcy P F R może podjąć, i to, to też jest udostępnione, w, ta treść będzie udostępniona w bankowości elektronicznej, więc P F R może podjąć następującą decyzję: albo pozytywną o przyznaniu beneficjentowi dodatkowej kwoty subwencji finansowej w pełnej wysokości wskazanej w odwołaniu, albo decyzję pozytywną o przyznaniu beneficjentowi dodatkowej kwoty subwencji jednak w kwocie niższej niż wskazana w odwołaniu, Albo to oczywiście no, jako trzecią opcję mamy decyzję negatywną o odmowie przyznania dodatkowej kwoty subwencji finansowej. W sytuacji, gdybyśmy złożyli odwołanie po raz trzeci, to, taki wnios- to, to takie odwołanie będzie pozostawione po prostu bez rozpoznania, będzie odrzucone. Natomiast jest coś takiego, tak jak wskazywałam wcześniej, jak postępowanie wyjaśniające, czyli za pośrednictwem tego banku, ze zgłoszeniem, yy, znaczy za pośrednictwem tego banku, w którym składałeś pierwotny wniosek, możesz skorzystać z tego postępowania wyjaśniającego pod warunkiem udokumentowania przez Ciebie, przez beneficjenta różnic pomiędzy treścią decyzji a rzeczywistym stanem faktycznym. No i to postępowanie wyjaśniające, tak jak wskazałam wcześniej, jest wtedy, kiedy ta pierwotna decyzja była decyzją odmowną, tak? Czyli w żadnej części nie uzyskałeś, nie uzyskałeś tych środków. Z tych decyzji, znaczy rzeczywiście jest, jest sporo decyzji, które, które były odmowne z uwagi na problemy z P K D, bo niestety pewne były rzeczywiście rozbieżności pomiędzy tym, jakie było stanowisko prezentowane w samych odpowiedziach publikowanych przez P F R, a mianowicie, że ta działalność, która jest w, w kategorii działalności gwarantujących przyznanie subwencji, że nie musi to być działalność dominująca. Później okazywało się, że o ile to nie była działalność dominująca, ale była w tym P K D, to i tak przedsiębiorcy nie otrzymywali swoich śro-, nie otrzymywali środków. Więc wtedy rzeczywiście no, ta, to postępowanie wyjaśniające ma na celu ponowne rozpatrzenie w pewnym sensie tego pierwotnego wniosku. No, życzę wszystkim Państwu, żeby, żeby to postępowanie odwoławcze było, zakończyło się zgodnie z, z, z treścią odwołania i żeby było pomyślne. Życzę, żeby, żeby wszystkie subwencje zostały wypłacone zgodnie z tymi wnioskami, które Państwo składają. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.